No dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Dragon Age Veilguard. Jak widać, chce z nami porozmawiać Lucanis, mamy spotkać się przy stole z naszą drużyną, a także Neve ma jakieś dla nas zadanko. Pewnie nie będzie to nic wielkiego z tym zadaniem, bo praktycznie linię fabularną Neve mamy już totalnie ukończoną, ale zadanie to zadanie. Mogę już ulepszyć swój warsztacik? Brakuje. Jeszcze trochę, ale brakuje.
Up for a trip to the Cobbled Swan?
Why? What's happening?
Nothing that I know of. With Aelia taken care of, I thought we'd check in. Maybe enjoy the Swan for once.
Uuu. Miejscowa bohaterka. Okej. Szkoda, że nie można tylko jednej osoby wybrać po prostu. Okej, przenieśmy się. Chociaż z drugiej strony nie, nie będę się przenosić. Przebiegnę się, bo może po drodze coś ciekawego znajdziemy. Bo ja tak cały czas się teleportuję i tak dalej.
I'll be traveling for a little
A okazuje się, że mogę, o właśnie, pominąć jakieś na przykład zwoje i tak dalej. Pogadanki Tash, goście z sierpami. Staram się zrozumieć, co robią ci wenatori z sierpami. Dziwnie walczą, machają nimi prawie jak toporami, ale ostrze sierpa nie jest skierowane z zewnątrz jak ostrze topora. Ostrze sierpa jest skierowane w dół prostopadle do rękojeści. Macha się nim bardziej tak, żeby cięcie było skierowane w dół, albo żeby zaczepić o coś, jeśli chcecie się czegoś złapać i wspiąć. Ekspert mógłby zarzucić nadgarstkiem do tyłu w chwili uderzenia, żeby ostrze przekręciło się wzdłuż miejsca zadania ciosu. W ten sposób przecina się rzeczy jednym czystym cięciem. Widać, że ci goście są wyszkoleni. Więc dlaczego walczą się w ten sposób? Aktualizacja. Neve powiedziała mi, że to dlatego, że nie zależy im na szybkim zabiciu ofiary. Chodzi o zadawanie krwawiących ran. Ich broń jest zaklęta. Posługują się magią krwi, żeby robić te swoje sztuczki ze znikaniem i skakaniem w te i we w te. Złamasy.
Leaders there.
Mhm. Wszystko się właśnie tutaj wyjaśniło.
Reach up there for me?
Of course.
Masz coś ciekawego?
Heard about that damned Knight Commander. Good riddance.
No, możemy sobie jedynie poulepszać coś tego, co widzę, ale chyba nie chcemy.
Opancerzenie sprawiedliwości. A wezmę sobie, ciekawy jestem, jak to będzie wyglądać.
See you again.
Badania nad świecogońcami, nowe informacje. Świecogońców zdecydowanie przybyło i zaczęły przynosić do sklepu więcej wiadomości. Nie takich wysłanych celowo, tylko wołań o pomoc, które zostały utracone. Nie były wysłane. Próśb, których inaczej byśmy mogli nie zobaczyć. Czy znajdują się z wła- z włas- czy znajdują je z własnej woli? Czy to możliwe? Nie wiem, co zrobiło na nich takie wrażenie, ale zupełnie mi to nie przeszkadza. Mhm.
Don't touch the treasure.
Coin for your thoughts.
No tutaj raczej już niczego za bardzo nie będziemy mieli, jak widać. Jedynie jakieś rzeczy do ewentualnego kupna, żeby później sprzedać.
Where were we? Coin for your thoughts.
I'm fine.
Oh, there's an act for the road.
<sighs> I'm just a little worried about everything. But we're gonna be fine, right?
We don't know that.
Huh. Very comforting.
We'll manage something. Might even make it out alive.
Slightly better.
No właśnie widzę tutaj Neve mistrzyni pocieszania.
I try.
A po drodze już tutaj nie widzę żadnych jakichś
We all know the Shadow Dragon saved this city.
notatek. Okej.
Had some wardens on the ship once. Sailed them to Defend. Have you heard about these shadow dragons?
Nasz markecik, na którym zazwyczaj sobie wszystko niszczymy. Chociaż teraz już tak naprawdę nie jest nam to w ogóle potrzebne. Jeszcze się przejdę tutaj dołem.
Neve Gallus. Got fine authentic art here. Tell your friends.
Okej, ty też niczego nie masz ciekawego. Jedynie jakieś przedmioty na sprzedaż.
One of a kind.
W sensie dla nas na sprzedaż, do od, od sprzedania za reputację. Okej.
What can I do for you?
Nie, ty niczego nie masz. Neve planuje wizytę w brukowanym łabędziu, tym razem nie w sprawach służbowych.
Thought the cart was done when the Venatori grabbed me. You did a good job polishing her up.
I was happy to help. Besides, Neve might starve without your cart.
Yeah, well, free fish next time. You too, Gallus.
Sure, Hal. Rana, I've got someone for you to meet.
Right. I'm almost finished here.
Good reading? And here I thought you'd be working our cases.
I got a tip on a red lyrium smuggler who leaves coded messages in the paper. I placed a coded ad pretending to be a buyer. If the smuggler took the bait, I'll know where he's trading the goods.
<laughs> Ponieważ przekonałeś Neve, że doki potrzebują nadziei, wraz z Ranią otworzyły agencję detektywistyczną.
One day we'll come here and not get mixed up in something.
Well, then what would we do for fun?
I've got a few ideas.
Until then, it's reading the paper. What could go wrong?
Are we tempting fate now? Oh, that is fun. So, what are we after?
We're looking for the phrase Vyrantium brandy.
Got it.
Hold on. What's this? Neve Gallus and Rana Savas, investigators.
Right, that. I may have paid for another small advertisement.
You what?
If we want to help people, they need an easier way to find us. It's approachable.
I regret this already.
Docktown couldn't ask for better protectors.
Oh, it could, but we're all right.
There, Vyrantium brandy. I know where to stop the Red Lyrium deal. This one, anyway.
Good catch. You might work out after all. Still, I'd prefer you have backup when you need it, and if I'm not around. Rana, meet the Viper.
Mhm.
I put in a word for you.
The Viper? You're real. Wait, a word? For what?
Come. It's time you met the Shadow Dragons.
Are you Neve Gallus?
Where did... How did you...
I saw your advertisement. I need your help.
Then <laughs> you're in the right place.
My hero.
I wasn't already? Have a seat. I'm guessing you've got a story.
O, i mamy tutaj osiągnięcie. No nieźle, nieźle. Berło Neve zostało ulepszone. Więcej zachwiania. Nie, tutaj wolę jednak tą podatność na zimno. Wydaje mi się, że z jej legendarną, legendarnym statusem e, wypada to troszkę lepiej. Opieka nad dokami. Ogłoszenie z rozmowy w dokach z dopiskiem Neve. Neve Gallus i Rania Savas. Inwestygatorki. Pierwsza, bo ważniejsza, czy wcześniejsza w alfawelcie. W dzień i w nocy żadna sprawa nie jest zbyt błaha lub zbyt beznadziejna. Trafia w sedno. Do tego ludzie mówią o załatwieniu Aeli. Pytajcie o ranie w łoju. Wykopali ją ze starej miejscówki. Łój nie jest zły. Zanieść jej kwiatek w doniczce? Zapytać Lace. Mhm. Okej. No dobra, no to wychodzi na to, że mamy tutaj finish, jeśli chodzi o, o Neve. Teraz... Okej. Teraz możemy ruszyć w sumie do latarni, porozmawiać z Lucanisem. Gdzie ta skrzynia jest? Nie tu, od dupy strony.
All right, this is good, but
No dobra. To pewnie w jakiś sposób trzeba od środka otworzyć. Hmm. Tak jakby z tej strony.
The gods weaken them!
Wy jeszcze tu jesteście? No i pozałatwiani.
Better be ready.
Wiadomość świecogońca. Ciekawość nie zawsze jest czymś złym.
Another message.
Rozkazy. Siostry z zakonu pilnie strzegą swoich tajemnic. Marnują jego dary na tych, którzy nie są ich godni. Lepiej by moc, którą gromadzą, trafiła pod naszą pieczę, abyśmy mogli pokierować nią roztropniejszymi rękoma. Okej.
I'm on it.
Dobra, to jest otwarte, otwarte przejście. No i pięknie. Rozbijacz kowadeł się ulepszył. O proszę. Zmieniająca się mapa. Świecące linie na mapie mylą oko jak smugi światła w mętnej wodzie. Od czasu do czasu pojawiają się rozpoznawalne kształty, ale rozpadają się tak szybko, jak powstają.
See that? Bad guys.
Can't get along.
That's work for you.
Dobra.
Not too bad.
Finish it. Got him in position.
My job done. Your turn.
Nev, she always gets the job done.
Made it through that one.
To było całkiem ciekawe spotkanie z potworkami. Tymczasem widzę, że tutaj jeszcze jest jakaś skrzynia na dole do otworzenia i tutaj też tak samo jest prosty mechanizm. Czy my możemy się gdzieś tutaj przedostać? Dobra, ja sobie to zaznaczę po prostu. Okej, to jest gdzieś tam.
Okej, widzę.
This place feels laid back compared to the
Look up there.
No, to było całkiem proste.
Everything built up around the docks here.
Arogancka zbroja płytowa ulepszona do epickiej, znaczy do legendarnej tej, e, do legendarnego poziomu. Mamy kolejną moc opiekuna i jej artefakt, Edykt Wolności. Pierwsze potępienie niewolnictwa w Tevinterze pochodzące z tego samego dokumentu, który je zaproponował. Ktoś zawsze stał po stronie dobra, lecz nożyce, którymi przecięto tę kartkę, były złote i ciężkie. No dobra. To mamy z głowy. Gdzieś tam jeszcze jedna skrzynka. Widziałem, że jest tutaj. No niedaleko w zasadzie, więc możemy sobie tutaj śmiało... Możemy sobie tu śmiało poskakać trochę. Dobra. Ty coś masz tutaj?
Ale?
Masz.
Whiskey?
Zdobiona butelka.
Brandy?
Emulsja do smarowania popularna wśród elit Minratusu. Mówi się, że wywołuje uczucie mrowienia, które czuć od traktatu imperialnego aż po pałac Archonta.
Happy to help.
Hmm. Nie z tej strony. Okej, ona jest gdzieś tutaj pod nami. Aha. No właśnie.
You got it.
Pięknie. Wymuszenia. Gwinty nie są jedyną bandą w mieście. Kiedy wieść się rozejdzie, zaczną do mnie płynąć pieniądze. Demony uciekną na mój widok. Wygodny układ. I kto będzie ze mną wtedy dyskutował? Nie wiem, czemu demon chce dostać swoją działkę. W pustce nie używa się chyba złota. Ale on nalega. Co za różnica, mam wszystko pod kontrolą.
Was this protection racket run by a demon?
Every third person runs a scam here. Guess the demon wanted in.
Did people know that's who they were paying?
Czemu to się tak świeci tutaj, jakby był artefakt jakiś? Nie, nie ma tu nic. No dokładnie, nie ma żadnego artefaktu. No dobra, nie wiem, nieważne. Jedną skrzynię jeszcze mamy do odkrycia, która w sumie nie mam pojęcia, gdzie może być. Chociaż tu są jakieś drzwi w katakumbach rzekomo zablokowane. Albo gdzie to jest? Tu w tym miejscu. Hmm. No dobra, możemy ruszyć sprawdzić. A nieodkryte? Co jest? Ja mam coś nieodkrytego jeszcze. Okej, tu jest wyjście do katakumb, bo my nie chcemy włazić do katakumb. To chyba chodzi o tą drogę tutaj. No w sumie tak, bo teraz to będzie taka typowa eksploracja. Eksploracja, a nie z zadania. Mhm.
The Threads have their own private docks, but the Viper says most of the smuggling happens elsewhere, to confuse
Dobra, i to jest gdzie? Tam dalej dużo.
people.
Can't make it too easy. It's never boring in the thread market, and that's not always a bad thing. Aelia tried to take all of this, but she didn't. Rana and I will make that stick.
To chcecie mi powiedzieć, że ja tam nie mogę przejść?
With Aelia gone, the Threads are reclaiming businesses disrupted by her Venatori. That's all I know for now. And
I've been learning more about the Lords of Fortune.
have you?
Hmm.
What? There are allies, and it's good to make friends.
There's not a Lord of Fortune I know who wouldn't like you.
Okej, wychodzi na to, że chyba się tam nie przedostaniemy ogólnie. Nie mam pojęcia też, czy tam może być ta skrzyneczka, no nie zmienia to faktu, że są drzwi zablokowane po prostu. No ale dobra, na razie na mapie to ja nie widzę żadnego właśnie miejsca, w którym byśmy mogli sobie coś ogarnąć. Wszędzie wszystko jest odkryte. No my chcemy przejść tam, ale no nie da rady, jak widać. No trudno. Dobra. Nie będziemy w takim wypadku tego tutaj przedłużać. Ruszymy sobie do latarni. Aby porozmawiać oczywiście z Lucanisem. Chyba że się coś pojawiło jeszcze. Nie, nic. Jak tam nasze artefakty? No, czterysta jeszcze. Zdaje mi się tak jakby, nie wiem, troszkę dużo. Możemy sobie tutaj coś ciekawego uwalić nowego. Nie, wolę jednak to. Wygląda najefektywniej.
Lucanis?
He looks just like me. Spite, I mean, when he manifests.
That makes sense, doesn't it?
Hmm.
What's on your mind?
I've been thinking. Treviso is as safe as we can make it. So, when my contract to you is fulfilled, Spite and I will go our separate ways. Literally, I'm going to seek out a way to separate us, wherever that takes me.
Po doświadczeniu więzienia i upadku Treviso, Lucanis chce, aby drogi jego i mściwości się rozeszły.
What was it Neve said? That killing the demon in the Fade could do it?
Could. She says there are no guarantees. Besides, our circumstances are unique.
Because you and Spite were forced together.
And because I pay my debts, even to him.
If you could find a way, imagine what it could change. It would give hope to so many people.
I must start with one person. From what we've seen, changing the world is better done by degrees.
You sound like you've still got some doubts.
Being possessed.
It's not like separating oil and water. Each element permanently infuses the other. Spite wears my face, uses my skills. I know I've grown stronger. So, say I cast out Spite with all he's learned from me. What then? What if I free myself, but unleash a true demon of Vyrantium?
Hmm.
A demon who's worked in a team, saved people, and made friends.
He'd lose them if I cast him out.
You keep saying that. Like you'd miss him.
He's been part of me. He'd be alone.
Spite will only be alone if he chooses to be. But you can't control that. All you can do is trust that you're making the right call. For both of you.
Hmm. I know. But from someone else, it's easier to believe. And it's easier to see a future I can live with when this is done. To strike hardest, one must aim beyond the target. Let's end it, Rook. You and I and Spite, and all the fury we can muster.
Brzmi jak syndrom sztokholmski. O! Więzy krwi. Więzy krwi są tak silne, ale znaczą niewiele, kiedy członkowie rodziny tak łatwo zdradzają się nawzajem. Ród de la Morte przetrwa wszystko. Chluba Straży Zasłony. Twoje wsparcie pozwoliło Lucanisowi stawić czoło tkwiącym w nim demonom i ochronić to, co najważniejsze. Demon oporu. Hardy i bezlitosny Lucanis nie okazuje swoim celom zamiłowania, wykorzystując ich słabości i nie dając im szans na dojście do siebie. Nieustępliwość kruka. Z biegłością przychodzi zła sława. Ta zbroja jest wzmocniona w każdym istotnym miejscu i chroni nawet przed najbardziej zaskakującymi ciosami. Okej. Mamy kolejne osiągnięcie. Pokażcie mi. O, dziennik Lucanisa. Świt. Przeszukiwanie biblioteki. Ranek rozmowa z Neve. Archiwa w Minratusie. Południe. Rozmowa z Emrichem. Archiwa Żałobnej Gwardii. Rozmowa z Harding. Współpracownicy z Inkwizycji. Z czasem opuściłem się w lekturze na temat opętań, ale to się nadrobi. Lista lektur. Plugawce. Wnikliwe badania zawierające zapisy rozmów sporządzone od dziewiątej dziesięć wieku Smoka do dziewiątej dwadzieścia trzy wieku Smoka. Autorstwa zaklinaczki Kidary z kręgu w Ostwick. Opętani. Z tego, z czego nie zdajemy sobie sprawy w Minratuskiej Prawdy co tydzień. Autor nieznany. Incydenty kirkwallerskie, nazwisko autora zatajone. O zazdrości i mściwość nie ufa niczemu, co ma związek z demonami zazdrości. Strażnicy mieli do czynienia z opętani, opętaniami. Czy ich archiwa na ten temat mogły gdzieś przetrwać? Okej.
No dobra. Wychodzi na to, że mamy wszystko. Zadań pobocznych żadnych. No to wiadomo, że jest niedostępne. Dokładnie. Zadań, zadań pobocznych żadnych. W związku z czym kończymy ten odcinek. W kolejnym ruszamy w końcu główną linią fabularną. Chyba że po resecie gry nagle się okaże, że pojawiło się jakieś zadanko, ale myślę, że i tak zostawimy sobie to na później. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.